Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Ten odcinek będzie nietypowy, ponieważ nagrywam go na szybko. Dokładnie dzisiaj hiszpańskie media poinformowały, że Robert Lewandowski przeszedł do Realu Madryt za kwotę 80 milionów euro. Co ciekawe, kamery uchwyciły Lewego na madryckich ulicach. Zobaczcie sami. Lewandowski już od dawna chciał dołączyć do Realu Madryt, o czym mogą świadczyć przeróżne wywiady.
A czy takiemu klubowi jak Real się odmawia?
No, historię chyba znamy moją, więc mi się wydaje, że te nie jest czas, nie będę tego komentował, bo to jest nie czas na to. Okej, mam 27 lat. Mówię, no dla mnie mam priorytety w tym sezonie i to jest dla mnie najważniejsze, a to wszystko no, czasami co się dzieje, no to nie ma większego wpływu na to.
W końcu się mu to udało i zobaczymy kolejnego Polaka w białej królewskiej koszulce. Koniecznie napiszcie w komentarzach, jak według Was poradzi sobie Robert w nowym klubie. Na koniec nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, abyście nie przegapili kolejnych odcinków. Słyszymy się już niebawem.